Czołem, witajcie, ja jestem Abra i moi drodzy, milionowice są zaktualizowane na wersję Minecrafta 1.17. Dokładnie tak, nie przesłyszeliście się, słuchajcie, wgraliśmy 1.17 właśnie na milionowice, czyli nasze najwspanialsze miasto. Niestety są, słuchajcie, plusy oraz oczywiście minusy, o których zaraz powiem, które też mogliście zauważyć. Na pierwszy rzut oka, słuchajcie, nasze milionowice, czyli wspaniałe miasto, teoretycznie nie różni się niczym, bo po prostu przegraliśmy z wersji 1.16.4 na wersję 1.16.5, a następnie na 1.17. I tak, słuchajcie, w ten oto sposób nasze budyneczki jak stały, tak stoją. I słuchajcie, w skrzyneczkach dalej są te same itemki, co naprawdę może nas ucieszyć, zwłaszcza że ja cały mój nederyt, jaki zarobiłem, a miałem go ze 30 sztabek, schowałem wcześniej do beczek. I widzicie tutaj chociażby owcę, której nigdy wcześniej tu nie było. Są, słuchajcie, koniki, są moby, jest wszystko takie, że tak powiem, naturalne, czego wcześniej tutaj nie było, ale co też za tym idzie. Moje zwierzątka na przykład w zagrodzie, które trzymałem, słuchajcie, tutaj przy głowie wybudowanej przez Maciocha, także, słuchajcie, no niestety, ale się zmieniły, bo ich w tym momencie nie ma. Ale zdecydowanie najgorsze jest to, że słuchajcie, pewnie wiecie, podczas przegrywania mapy z jednej na drugą wersję traci się wszystkie itemki, jakie się ma. My niestety, słuchajcie, o tym zapomnieliśmy. Straciłem wobec tego wszystkie nederytowe zbroje, wszystkie miecze, wszystkie kilofy, złote jabłka i wszystko, co miałem w danym momencie, słuchajcie, u siebie w ekwipunku. Ale tak jak mówiłem, jakby nie ma co się, słuchajcie, martwić. Tutaj mam, słuchajcie, 23 sztabki nederytu. Tutaj dalej zostały nasze itemki i wszędzie, słuchajcie, w moich tajnych skrzyneczkach dalej itemki są tak, jak, słuchajcie, być powinny, czyli bez problemu właśnie możemy wziąć diaksy, możemy wziąć nederyt, możemy wziąć, słuchajcie, nawet sobie jedzonko. I w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać wam milionowice właśnie na nowym Minecrafcie. Widzieliście przed chwilą, było powiadomienie o tym, że pierwsze diaksy dostałem, więc to nie jest żart. Serio, to jest nowa wersja 1.17. Ej, ale te konie są dla mnie naprawdę zastanawiające, bo serio, ich nigdy tu nie było. I teraz totalnie mam takie XD w głowie. W każdym razie, moi drodzy, chciałbym wam opowiedzieć, co dzisiaj będziemy robić. Serio. Po pierwsze, nie przejmujemy się tym, że straciliśmy itemy. To, że mamy wersję 1.17, dla mnie jest najważniejszą wiadomością tego dnia, czy może nawet tego tygodnia. Nawet nie macie pojęcia, jak bardzo się jaram, że możemy, słuchajcie, teraz zobaczyć nowe rudy, że możemy poznać nowe bloki, że możemy, słuchajcie, znaleźć kozy, czy na przykład geody, w których oczywiście będzie ametyst i mnóstwo innych rzeczy. I właśnie tym chciałbym się w dzisiejszym odcinku zająć. Słuchajcie, teraz pójdziemy szybciuteńko do lodowca, stworzymy jakieś podstawowe itemy, bo mam ich, słuchajcie, naprawdę przecież dużo. Czy to właśnie diamentów, czy tego chociażby nederytu. Stworzymy kilofy, łopaty, mnóstwo innych rzeczy. Wiecie, to jest ta nowa wersja, gdzie, słuchajcie, sorry, ale miecze to nie jest najlepsza opcja. Zrobimy raczej siekierę nederytową i spróbujemy poznać Minecrafta 1.17 właśnie na Milionowicach. Nie wychodźcie z tego filmu, zostańcie do samego końca. Nawet, słuchajcie, w piecykach zostały itemki. To jest naprawdę mega kozackie. Szkoda, że my nie mamy jakoś mega dużo jedzenia, ale patrzcie, nawet tutaj, słuchajcie, już właśnie jest ruda, słuchajcie, złota. Pamiętacie? W tym nowym Minecrafcie, kiedy wykopie się złoto, nie dostaje się rudy. Chyba że wykopiesz silk touchem, z jedwabnym dotykiem. Dostajesz tak jakby taki kurczę, Udko z kurczaka pokryte złotem, bo to jest taki sam kształt, zaraz wam to pokażę. Tutaj natomiast się zachowały właśnie zmiany z Minecrafta 1.16, gdzie jest ta ruda, ale bez przedłużania, słuchajcie, tworzymy pierwsze nasze itemeczki. Właśnie, słuchajcie, będzie to kilof, który zaraz oczywiście pokryjemy nederytem. Tworzymy też oczywiście do tego siekierkę, tworzymy też, słuchajcie, oczywiście łopatę, jak żeby inaczej. Dlaczego byśmy, słuchajcie, mieli też sobie łopatę nie zrobić? No i teraz tak, cała, słuchajcie, zbrojka diamentowa oczywiście, słuchajcie, tutaj wjeżdża. Wiadomo, że ja może mam gdzieś, słuchajcie, jakieś tam enchantowane rzeczy i tak dalej. Ale w ogóle właśnie spójrzcie na to, patrzcie, wypadnie z tego coś takiego, no nie? Ej, to wygląda jak udko z kurczaka pokryte złotem i nikt mi nie powie, że nie. Naprawdę, to dokładnie, słuchajcie, tak wygląda i to oczywiście można sobie przepalić. Biorę też totem nieśmiertelności, ale spójrzcie, mam tutaj troszeczkę enchantowanych rzeczy i na pewno fajnie byłoby je wykorzystać, ale ja raczej, słuchajcie, zbrojkę będę tworzył na nowo. Nawet nie wiem, czy będę ją, słuchajcie, teraz pokrywał nederytem, tak szczerze, dlatego, że mi na tym jakoś wybitnie nie zależy. Raczej, jeśli już, to chciałbym, słuchajcie, zrobić właśnie sobie tutaj kilofik. Chciałbym też na pewno do niego dać jakąś fortunę, ale z tym wiem, że będzie na pewno spory problem. Robimy oczywiście też, słuchajcie, siekierkę nederytową, robimy też, słuchajcie, łopatę nederytową, żeby już mieć pełny full zestaw, słuchajcie, w tym momencie. Tutaj możemy dać to akurat do przepalania. Odkładamy to, odkładamy to, odkładamy to. Deseczki sobie, słuchajcie, zostawimy. I teraz problem właśnie polega na tym, że w tym momencie nie mam żadnego levela. Znaczy niby mam pierwszy level, ale to jest jakaś tragedia. Dlatego, słuchajcie, póki co nie będę zmieniał tej zbrojki właśnie na jakieś tutaj enchanty, nie enchanty. W ogóle co ty, Squid, tutaj Wow, ale ty się zbagowałeś, byczku. Ja bym chciał się tylko tak szybciuteńko przejść, zobaczyć, czy, słuchajcie, wszystko nam ładnie zadziałało, bo jednak przegrywanie, słuchajcie, tej mapy nie było takie proste, to trzeba było użyć specjalnego programu, a nie, że odpalasz sobie serwer 1.17 i tyle. Nie, ta mapa by się zgliczowała, dlatego że, słuchajcie, dobrze wiecie, że Minecraft 1.17 to jest ten update Caves and Cliffs, czyli, słuchajcie, wszystkie podziemia, słuchajcie, niestety, ale zostały wyzerowane i obawiam się, że Bractwa Szczurów teraz nie ma, ale jeśli nie ma Bractwa Szczurów, to spokojnie, już ja tego dopilnuję razem z Elvisem oraz Maciochem, aby, słuchajcie, właśnie Bractwo Szczurów naprawić. Ej, nawet tutaj jest koń w willi Agentixa, rozumiecie to? Ej, wait, tutaj normalnie, słuchajcie, jest Bractwo Szczurów, o nie! Słuchajcie, moi drodzy, tutaj Bractwo Szczurów jest tylko do tej kratki, a potem już nie ma nic. Ja w ogóle, Elviso, co ty odwalasz, gościu? Co ty odwalasz zaraz? Ej, słuchajcie, rozumiecie to? Niestety, ale nasze Bractwo Szczurów, słuchajcie, się wyzerowało. Trzeba będzie oczywiście nad tym popracować, trzeba będzie to naprawić, ale sami widzicie, już w tym momencie nawet Elviso, słuchajcie, tutaj jest, więc na pewno chłop będzie chciał się, słuchajcie, za to wziąć razem ze mną i właśnie z Maciochem, czy chociażby nawet może i Agentixa namówimy na Bractwo Szczurów i to odbudujemy. Nie no, agent to się nie zgodzi. Ale tak poza tym to milionowice, słuchajcie, są, widzę, że bez zmian, więc chyba bardzo dobrze udało nam się właśnie tą mapę, słuchajcie, przekleić na nową wersję. I teraz w tym momencie w takim razie chciałbym, słuchajcie, poznać Minecraft 1.17 właśnie na Milionowicach, czyli spróbujemy, słuchajcie, pójść pod ziemię, spróbujemy znaleźć geodę na przykład właśnie z ametystem, może uda nam się na przykład znaleźć owce, może, słuchajcie, uda nam się znaleźć nowe diamenty, znaczy nowe diamenty, mam oczywiście na myśli ten pattern I tak dalej, bo serio, jest tutaj na pewno mnóstwo rzeczy, które warto zobaczyć, na przykład stalaktyty, stalagmity i tak dalej, czy aksolotle. I pytanie, czy uda nam się dzisiaj to znaleźć? Ja na pewno spróbuję, więc wyruszamy na wyprawę. Ja tylko szybko przypomnę, subskrypcja jest mega, mega ważna. Pamiętajcie o niej, zaznaczajcie także dzwoneczek, żeby nic was nie ominęło. I wpadajcie na sklep www.abra.yt, pierwszy link w opisie. Czekają na was epickie koszuleczki i do każdego zamówienia dokładam zdjęcie z autografem odręcznie podpisanym gratis. Czy zamówicie sobie, słuchajcie, kubeczek, czy zamówicie sobie koszulkę, po prostu autograf macie za friko. www.abra.yt, pierwszy link w opisie. Ja oczywiście zapraszam. No i teraz tak, słuchajcie, przydałoby się wybrać właśnie do jaskini, aby tą geodę znaleźć jako pierwszą. Ej, serio, wydaje mi się, że najfajniej byłoby właśnie zacząć od geody, niestety, ale nam się, słuchajcie, wyzerowało tutaj właśnie podziemie całe, więc prawdopodobnie tutaj też, słuchajcie, zejścia no nie ma. Niestety, słuchajcie, zejście jest tylko dotąd, serio, na głębokość 58 kratek. Więc wydaje mi się, że tak naprawdę lepszą opcją, słuchajcie, byłoby zrobić sobie własną kopalnię gdzieś, słuchajcie, albo z lodowca, albo właśnie z mojego nowego domku. Dawajcie może z lodowca zrobimy. Tutaj, słuchajcie, i tak jest odkryte przez to, że po prostu nie da się robić już teraz, znaczy nie dało się przekopiować, słuchajcie, tych obrazów w taki sposób, jakbyśmy chcieli, więc wydaje mi się, że moglibyśmy tak sobie, ej, to jest dobry plan, żebyśmy tutaj, słuchajcie, zrobili sobie wejście właśnie do kopalni. Co wy na to? Ej, dawajcie, zrobimy sobie serio normalnie wejście do kopalni, bo ja nigdy tutaj nie miałem takiego czegoś. No dobra, do tego celu stworzymy sobie, słuchajcie, drabinki, serio, żebyśmy mieli jakieś takie lightowe zejście. Ej, wiecie, jak dziwnie się czuję, naprawdę, że rozpoczynamy survival, słuchajcie, zarazem w miejscu, w którym już mieliśmy mnóstwo itemów, ale tak jak mówię, ja się, słuchajcie, totalnie tym nie przejmuję, bo dla mnie, słuchajcie, fakt, że mamy Minecrafta na wersji 1.17 jest zdecydowanie ważniejszy niż fakt, że straciliśmy itemki. Serio, może głupim było nie odłożyć tych itemków, słuchajcie, do jakiejś skrzyneczki czy coś w tym stylu, jakby serio, totalnie o tym zapomniałem, ale naprawdę uwierzcie mi, dla mnie to jest tak niebotycznie ważne, że mamy Minecrafta na 1.17, kiedy, słuchajcie, no powiedzmy sobie szczerze, update z jakby wersji serwera to jest bardzo ciężka rzecz i to się naprawdę bardzo, bardzo rzadko robi. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj mopki, więc oczywiście trzeba was tutaj rozklepywać. Gościu, chodź tutaj, chodź tutaj jeden z drugim. I teraz tak, ej, to jak nam, słuchajcie, wypadają te wszystkie, wiecie, achievement. Wow, ej, dlaczego to tak laguje? Te wszystkie, słuchajcie, achievementy jak nam wypadają, to jest mega mocne, nie? Ale patrzcie, mamy, słuchajcie, węgiel, mamy, słuchajcie, żelazo już jako pierwsze, słuchajcie, i naprawdę ta tekstura wygląda kozacko. Serio, jakby ja mówiłem, że ona mnie się, znaczy na kanale Abra Games mówiłem, że mnie się nie podoba, bo na kanale Abra Games zaczyna jakby serię hardcora, bo mówiłem, że to jest takie trochę pic na wodę, na zasadzie były fajne tekstury, to po co je zmieniać, ale teraz mam wrażenie, że one są fajne, bo mi się po prostu kojarzą z Minecraftem 1.17 i Najdziwniejsze jest to, że ja powinienem, słuchajcie, zbierać na przykład właśnie węgiel czy żelazo, ale z drugiej strony przecież ja u siebie, słuchajcie, normalnie mam żelazo i nie można powiedzieć, że go nie mam. Ja mam przecież tam normalnie w skrzyneczkach i tak dalej, ale bardziej go zbieram ze względu na to, że to jest coś nowego. A moim głównym celem jest właśnie dzisiaj, słuchajcie, geoda. Serio, ta geoda, aby zobaczyć ametyst, aby jako pierwszy na milionowicach, no teraz widzę, że jest też Elvis, ale żeby jako pierwszy, słuchajcie, tą geodę ogarnąć. Widzę, że mamy, słuchajcie, miedź i miedź też jest czymś nowym, z czego ja tak naprawdę nie korzystałem nigdy za bardzo, więc myślę, że fajnie by było zrobić czy lunetę, czy piorunochron, słuchajcie, czy z miedzi można zrobić po prostu fajne bloki, które potem, słuchajcie, będą w kolorze patynowym, przez to, że się utlenią, bo to przecież miedź. No naprawdę, możliwości mamy mnóstwo. Ej, serio, ja sorry, że tak się jaram, ale to jest kozackie. Prosiliście, słuchajcie, właśnie o to, abyśmy zupdate'owali wersję na 1.17 i my sobie myśleliśmy z chłopakami, zarówno z Maciochem, Agentixem, jak i Elvisem, coś na zasadzie, czy w ogóle warto? Jeszcze wykraczy nam się w ogóle serwer i będzie po robocie. A tutaj się okazuje, że jest pięknie. Tak latam, latam, latam i geody nigdzie nie widzę. Słuchajcie, zaraz będziemy dalej szukać geody, ale patrzcie, co ogarnąłem. Po pierwsze, mamy tutaj oczywiście te świecące bluszcze, które na pewno fajnie by było zebrać, tylko że najpierw musiałbym, słuchajcie, przepalić sobie żelazo, ale słuchajcie, znaleźliśmy te bloki, gdzie są, słuchajcie, stalaktyty i na pewno chciałbym, słuchajcie, je teraz zebrać, bo to by było kozackie mieć jako pierwszy w milionowicach, słuchajcie, właśnie coś takiego. Tam też widzę oczywiście więcej tego, więc no naprawdę kozacko, słuchajcie, ej serio, tu, o, jak tego to jest dużo? Ej, naprawdę tego jest tutaj mega dużo. No to co, podlatujemy. Oczywiście miedź też sobie tutaj zbieram. Skoro, słuchajcie, jest, no to zbieramy. Zbieramy stalaktyty. No i na pewno, słuchajcie, trzeba będzie je wykorzystać, bo wiem, że z nich można zrobić nieskończone jakby źródło lawy, co by było kozackie. Tak, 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 oczywiście ja o tym wiem, ale jeśli wy wiecie, słuchajcie, coś więcej o Minecrafcie 1.17, to oczywiście piszcie w komentarzach. My będziemy bardzo... Ała. <laughs> Bardzo, słuchajcie, wdzięczni tutaj z chłopakami. Na pewno każda, słuchajcie, pomoc się tutaj przyda, więc piszcie koniecznie, słuchajcie, koniecznie piszcie. Teraz tak, zbieramy Dobra, pa, gościu. Pa, dawaj mi go, dawaj mi go. No weź mi go! Dlaczego ja nie mogę go zebrać? Dobra, dawaj mi tego, po prostu w ten sposób sobie zbiorę. Tego tak samo sobie zbiorę, po prostu patrzę, go zrobimy w ten sposób. Okej, teraz jest do zebrania. Tego też sobie zbiorę w ten sposób. Dawaj mi go, dawaj, bo to ej, z niego skapywała woda, mimo że nad nim nie ma wody. To jest fajne, ale wiem, że kiedy się nad nim umieści właśnie, słuchajcie, lawę, to będzie spadała lawa, co na pewno jest fajne. Dobra, czy tutaj coś widzę jeszcze ciekawego? Tam mogłaby być geoda, ale to nie jest kalcyt. A wiem, że geody, słuchajcie, występują w kalcycie. Tak, z tego co mi wiadomo, słuchajcie, to tak, to właśnie kalcyt, więc no dobra. Nie pozostaje nam nic innego, jak, słuchajcie, iść i szukać geody. Wiem, że geody występują na wszystkich wysokościach, ale akurat, słuchajcie, jeśli chodzi o ametyst, to grałem w Minecrafta na snapshocie, jakoś tak w grudniu i pamiętam, że najczęściej geody były od chyba 45 do 50 kratki, czyli gdzieś mniej więcej, słuchajcie, na tej wysokości, coś w tym stylu. No dobra.
Lecimy w takim razie, słuchajcie. Po prostu lecimy przed siebie i mam nadzieję, że ją znajdziemy. To nie jest tak, że one muszą występować na tej wysokości. Może nawet nie znajdziemy jej. Jesteśmy, wiecie, tak naprawdę pod milionowicami teraz. Jesteśmy w obrębie lodowca i wiem, że tutaj akurat diamentów znaleźć nie znajdziemy, więc to jest słaba wysokość. Ale mi zależy na tym, aby znaleźć ametyst. A wiem, że serio ametyst występuje... No teraz jesteśmy na 48, czyli tak w miarę sensownie można by rzec, że właśnie pod ametyst. Więc po prostu lećmy przed siebie, a kto wie, może znajdziemy. Jakby ja i tak zrobię, słuchajcie, ten tunel mega, mega długi. Nie obchodzi mnie, jak długi on będzie, słuchajcie. I tak mam czas i, że tak powiem, chęci, żeby po prostu tutaj tego poszukać, więc lecimy przed siebie. O, myślałem, że to coś innego, nie? Jakby, a to tylko węgiel, bo znowu się, słuchajcie, no nie przyzwyczaiłem do tych wyglądów rud. Ale też wiem, że kiedy ruda na przykład będzie w torfowisku, w tafie. Wow! Ej, to jest geoda! Nice! Ja cię kręcę, chciałem powiedzieć. A to co to jest? Jak to się nazywa? Czekajcie, to się... Bazalt. Tak, taki sam jest bazalt w tym. Słuchajcie, neterze. Chciałem powiedzieć, że jak się ruda znajduje na przykład w torfowisku, to ma też inną teksturę. Ej, nice, to jest kalcyt, słuchajcie. I to jest, słuchajcie, już block of amethyst. Wow. Ej, nice. Dobra, słuchajcie. W takim razie wbijamy się tutaj do środeczka i słuchajcie, mamy geodę. Bardzo malusią mam wrażenie, ale jest to geoda, słuchajcie, są normalnie kryształy w niej, słuchajcie. Rozumiecie, to są kryształy. One powinny wydawać dźwięki, ale wiem też, słuchajcie, z tego snapshota, na którym grałem, że w momencie, kiedy blok ametystu ma taki właśnie X, to na nim wyrasta kryształ. Na tych zwykłych bloczkach nie będzie wyrastać. Ej, jaki to jest piękny dźwięk, posłuchajmy tego, naprawdę, bo to jest, słuchajcie, genialny dźwięk. Pę, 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 pę. Ej, naprawdę, miód na moje uszy. Ja cię kręcę i to jest genialne. Ja jako pierwszy mam, słuchajcie, ametyst na milionowicach. What? Kozaczek, słuchajcie. I oczywiście o tej geodzie ani słowa, słuchajcie, nikomu. Nie, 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 nie. Nikomu, słuchajcie, nie mówcie ani słowa o tej geodzie, że ja ją odkryłem, a będę mógł, słuchajcie, sprzedawać pieniążki na przykład. Znaczy, za pieniążki to będę mógł sprzedawać, słuchajcie, właśnie u chłopaków na milionowicach. To są, słuchajcie, kryształy, które jeszcze do końca nie wyrosły, no nie? Czyli trzeba będzie oczywiście dać im czas. Natomiast tutaj, słuchajcie, jest kryształ w pełni wyrośnięty i go oczywiście mogę, słuchajcie, zebrać i między innymi właśnie z takich ametyst shardów, czyli kryształów ametystu, wykonać chociażby lunetę. Szkoda też, że słuchajcie, w tej wersji Minecrafta nie dodali, czekajcie, to jest niewyrośnięte jeszcze, nie dodali, słuchajcie, tych takich wszystkich udogodnień, jak na przykład sakiewki, bo w końcu sakiewek, słuchajcie, nie ma, ale spokojnie, my poznamy tego Minecrafta i będziemy się nim bawić i tak, co by, słuchajcie, tutaj nie było dodane, bo naprawdę ametyst, wiecie, jakby nowa rzadka rzecz, to jest tak ekscytujące, no nie? I tutaj mamy te bluszcze, to wiecie co? Ej, a może byśmy, kurczę, nie mam drewna, więc teraz, słuchajcie, go nie pozbieram, ale chciałbym, słuchajcie, zrobić teraz... Ale one brzmią, nie? Ale to jest kozackie.
Ej, chciałbym, słuchajcie, teraz tak, zamurować na pewno to. Tutaj ewidentnie, słuchajcie, musimy to zamurować, żeby nikt o tym się, słuchajcie, nie dowiedział. Dobra, pyk, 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 bazaltem, dobra, siubi-dubi-dab. I teraz, słuchajcie, fajnie by było zrobić jakieś wyjście na górę, bo my jesteśmy właśnie na 45 kratce, czyli jesteśmy naprawdę wysoko. I zróbmy, słuchajcie, wyjście, żeby zobaczyć, gdzie my wyjdziemy, bo tak szczerze, na moje to my powinniśmy być mega blisko lodowca, bo ja tak naprawdę wkopałem się w dół, poszedłem prosto, zawróciłem tam, gdzie był ten kanion i tu gdzieś powinien, słuchajcie, być lodowiec, tak szczerze. Więc naprawdę moim zdaniem... Kurczę, gościu! Moim zdaniem możemy być naprawdę, słuchajcie, mega blisko. Tak serio fest blisko. Ej, ja cię, jaka faza, ej, serio, ale ja się cieszę, naprawdę. Może bez powodu, słuchajcie, ale naprawdę, no, ja jestem tak podekscytowany, że my mamy wersję 1.17, to jest mnóstwo rzeczy, które możemy robić, a ja o większości z nich nawet nie wiem. No okej, może o kozie wiem i wiem, że jak koza wbiegnie na przykład w pień, to może wyrzucić róg, ale na przykład, słuchajcie, no kurczę, no piszcie mi koniecznie w komentarzach, co, słuchajcie, mam skraftować. Jesteśmy na wysokości 62 kratek, więc już tutaj powinna być właśnie ziemia i powinien być, no jak dla mnie to lodowiec, ale koniecznie, błagam was, napiszcie w komentarzach, co powinienem, słuchajcie, stworzyć albo odkryć w tym Minecrafcie 1.17. Oczywiście nie porzucamy to jest lodowiec. No mówiłem! Nie porzucamy oczywiście, słuchajcie, projektu pod tytułem... Ej, to jesteśmy tuż obok lodowca, genialnie. Pod tytułem, słuchajcie, czy to Villa Alviso, czy Agent X, oczywiście będziemy to robić, ale wy na pewno wiecie, co można jeszcze tutaj fajnego zrobić. A w ogóle odnośnie willi, to tam się bardzo rozwinęła fontanna, więc fajnie byłoby, słuchajcie, ją ogarnąć. No dobra. To mi w takim razie, słuchajcie, nie pozostaje nic innego, jak przepalić sobie miedź i spróbować, słuchajcie, coś z tego może stworzyć. Kto wie, słuchajcie, mamy też właśnie te dripstone, więc co, może byśmy, słuchajcie, na przykład zrobili, żeby one tutaj nam zwisały z góry. Ej, to by było kozackie, żeby taki nam, słuchajcie, tutaj stalaktyt zwisał. Wow! Ej, to jest szacuneiro fest, nie? Naprawdę, to wygląda fajnie. Tutaj przed naszym lodowcem też, słuchajcie, moglibyśmy postawić, patrzcie, żeby one wyrastały z ziemi. Patrzcie, wywalimy tutaj to. Wywalimy to, patrzcie, tutaj damy, słuchajcie, coś takiego, żeby tutaj one na tym sobie fajnie, słuchajcie, rosły. I teraz patrzcie, o gościu, ej, ładne, ładne. Oczywiście można je postawić też i na lodowcu, jakby wszystko jest spoko, nie? Ale no, z tym bloczkiem wygląda to lepiej, no nie? Ej, fajnie! Ktoś, kto już tutaj przyjdzie, będzie wiedział, oho, a Berka coś kombinował z Minecraftem 1.17. Dobrze, bierzemy, słuchajcie, oczywiście miedź. Możemy tutaj dorzucić więcej, żeby ona się przepalała. I teraz tak, słuchajcie, chciałem zobaczyć, co ja mogę takiego zrobić. Mogę oczywiście zrobić, słuchajcie, spyglass, czyli teleskop, ale to na pewno zostawimy, słuchajcie, na następne odcinki, gdzie będę chciał testować właśnie też mnóstwo nowych rzeczy. Mamy block of raw gold. Słuchajcie, wiedzieliście, że ja mogę zrobić sobie blok surowego złota?
Ej, ja o tym nie wiedziałem, ale spoko, całkiem fajnie. Tak samo, słuchajcie, można zrobić blok surowej miedzi. No to też jest fajne. Block of amethyst to oczywiście wiadomo, standardowo. Tutaj, słuchajcie, mamy też blok surowego żelaza, co też jest bardzo fajne. Widzę, że tu jest lodestone. Okej, lodestone to wiem, że to jest do kompasa, to już akurat było. Mamy też soul campfire, to też spoko. No dobra, i mamy, słuchajcie, hopper, mamy też do zrobienia, słuchajcie, jeżeli byśmy chcieli piorunochron, więc to na pewno też, słuchajcie, bardzo, bardzo oczywiście chętnie przetestuję. Teraz oczywiście zbieramy te rzeczy i mamy, słuchajcie, ten ametyst, nice! Ej, serio, ametyst mamy. Jestem ciekaw, czy on w ogóle będzie rósł tutaj w tym miejscu, ten stalaktyt. Trzeba będzie ich na pewno pozbierać więcej, ale słuchajcie, ametyst to my na bank musimy wykorzystać, bo naprawdę on za dobrze wygląda. Serio, tą pryzmarynę można by, słuchajcie, podmienić właśnie na ametyst, albo w ogóle zrobić tutaj wejście, słuchajcie, ametystowe. Dawajcie. Ej, bądźmy bogaci. Bądźmy, słuchajcie, bogaci i zróbmy tutaj wejście ametystowe. Pokażmy wszystkim, że my mamy ametyst. Serio, nie patyczkujmy się, słuchajcie. Nie patyczkujmy się, naprawdę. Pokażmy wszystkim, że my to po prostu mamy, nie? Dobra, tutaj sobie też damy ametyst w takim razie. Zrobimy, żeby, słuchajcie, ten stalaktyt, ten dripstone po prostu leciał też z góry. Ej, ja się kręcę. Ale to jest ładne. Naprawdę, serio, no trzeba przyznać, te bloki są absolutnie piękne, nie? Chodzi mi oczywiście tutaj, słuchajcie, o ametyst. Dobra, tutaj naprawiamy, tutaj też oczywiście, słuchajcie, poprawimy to. Dobra, robimy tak, robimy tak. Teraz czekajcie, pyk, pyk. Tutaj też oczywiście, słuchajcie, robimy pyk. Ej, naprawdę niesamowicie to wejście do lodowca wygląda. Ale ja się cieszę, że my coś takiego mamy. I teraz powinno z niego spadać kropelka wody. Więc jakbyśmy, słuchajcie, ustawili tutaj właśnie, moi drodzy, kaldron, to teoretycznie powinno spadać, prawda? Powinna z niego spadać woda. To co? Czekajcie, weźmiemy sobie coś takiego i sobie postawimy, słuchajcie, tutaj, na suficie. Normalnie, słuchajcie, postawimy sobie na suficie i on będzie zbierał nam wodę. W którym miejscu? Możemy go jakoś centralnie umieścić. Na przykład, słuchajcie, tutaj. Czy uda się? Czekajcie, uda się? Dobra, no to wait, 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 żebym ja oczywiście tutaj trafił. Robimy tak, robimy tak, robimy teraz tak, robimy tak, robimy teraz tak i teoretycznie powinna woda z niego spadać, słuchajcie. Ale czy tak będzie? Zobaczymy. Zobaczymy. Jestem, słuchajcie, bardzo, bardzo ciekaw i jestem bardzo podekscytowany. Słuchajcie, milionowice w końcu na wersji 1.17. Subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, że codziennie są tutaj filmy, więc warto być na bieżąco. Wpadajcie na kanał Abra Games po hardcore na Minecraft 1.17 i wbijajcie na sklep www.abra.yt. Pierwszy link w opisie. Czekają na was epickie koszuleczki, kubeczki i do każdego zamówienia dokładam zdjęcie z autografem gratis. Nieważne, co zamówicie, czy sam kubek, czy koszulkę, zdjęcie z autografem macie gratis. www.abra.yt, pierwszy link w opisie, a ja wam bardzo dziękuję, dobrego dzioneczka, eleczko i puu!